Pani Lidia rzeczywiście była kobietą, która przede wszystkim bardzo kochała kulturę i ja jako dyrektor bardzo często widywałam ją na różnych imprezach kulturalnych. To, co było bardzo bliskie pani Lidii, to przede wszystkim sztuka i plastyka, bo akurat w tej dziedzinie najbardziej próbowała, eksplorowała i rzeczywiście robiła wiele rzeczy w temacie plastyki, grafiki, malarstwa, batiku i to właśnie dzisiejszy dzień jest dniem, w którym przede wszystkim możemy powiedzieć, że pani Lidia jest człowiekiem kultury.
Nie powiem tak, że już teraz będę żył inaczej, bo jednak ta pamięć o Lili cały czas we mnie jest żywa, ale no wiadomo, że czas żałoby musi się kiedyś skończyć, rok minął. No i bardzo się cieszę i dziękuję, jestem wdzięczny Ośrodkowi Kultury, Sportu, Rekreacji za to, że zorganizował tą wystawę jej prac, które są rzeczywiście dziełem przede wszystkim jej serca. No, a przez to przeszło przez ręce, ale to, co w duszy jej grało, to po prostu ona przekładała na to, co widzimy tutaj na dzisiejszej wystawie.
Wiktor jako wnuk też był bardzo związany z babcią. No strasznie nam jej brakuje. Jest to krótki okres, bo dopiero rok czasu. Cały czas gdzieś jest to tak świeże, że no, po prostu za nią bardzo tęsknimy.
Tak jest.
Prawda?